Fakty O S K, Weronika Popławska, zapraszam. Porażka Narodowego Planu Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego z lat dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące dwudziestego. I co na to ministerstwo? Nic. Odpowiada, że obecnie realizowany jest Narodowy Plan Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące trzydziestego. Poseł Michał Jaros wystosował do Ministerstwa Infrastruktury serię pytań i interpelacji dotyczących stanu bezpieczeństwa na polskich drogach, podkreślając, że założenia poprzedniego Narodowego Planu B R D nie zostały zrealizowane. Dopytuje o działania, zamierzenia, założenia i realizację. W odpowiedzi Rafał Weber, sekretarz stanu w Ministerstwie Infrastruktury, informuje posła o planie aktualnej dziesięciolatki i odsyła posła do szeregu dokumentów, między innymi stan bezpieczeństwa ruchu drogowego i działania realizowane w tym zakresie oraz system zarządzania bezpieczeństwem ruchu drogowego. Jednocześnie Weber przedstawia statystyki porównawcze wypadków za lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Marku, nie byłbym sobą, gdybym nie zapytał, czy ty, czy, czy branża jest świadoma, jaka jest metoda zbierania danych? Czy one są przejrzyste? Kto ma dostęp do rzeczywistych statystyk policyjnych?
Każdy. Statystyki są publikowane na stronie policja kropka p l.
Mhm.
Możemy sobie w nie zajrzeć, z tym, że około, około trzech lat temu, kiedy media, redaktorzy z mediów zauważyli, że nagle zaczyna pod koniec roku maleć liczba wypadków drogowych, jak również ich ofiar, łącznie z tymi ofiarami śmiertelnymi.
No właśnie.
<clears throat> To Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji się obraziło na taką sytuację i przestało publikować comiesięczne analizy stanu bezpieczeństwa. Mamy dzisiaj dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a my nie wiemy, co było w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Poczynając od stycznia do grudnia. Nie mamy takich informacji, nie jesteśmy, nie mamy dostępu po prostu. Czekamy cały czas, aż Komenda Główna Policji opublikuje te, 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 te statystyki. Ale myślę, że to będzie gdzieś początek kwietnia lub ewentualnie koniec miesiąca marca. Po co mi znać statystykę, co się wydarzyło w styczniu po piętnastu miesiącach? Absolutnie do niczego to nie prowadzi. Policja, ja mam wrażenie, że swoimi kanałami oczywiście zna na bieżąco te statystyki analiz, chociaż powiem szczerze, jakiś czas temu próbowałem je zdobyć i okazało się, że naczelnicy mówią, owszem, możemy ci dać statystykę, co u nas się dzieje. No więc taka statystyka mnie nie interesuje. Mnie interesuje, co się dzieje w naszym kraju, a nie w jakimś mieście czy chociażby województwie. To jest, to jest zdecydowanie za mało. Dlaczego my nie możemy obserwować tej statystyki? Dlaczego ktoś ma coś do ukrycia? To nie jest tylko kwestia obrażenia się. Więc ja, słysząc dzisiaj, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku na drogach zginęło osiemnaście tysięcy, tysiąc, przepraszam, osiemset osiemdziesiąt trzy osoby, Nie do końca chcę w to wierzyć, bo my, nie tylko my, ale również media nie mają możliwości nadzoru teraz takiego comiesięcznego nad tymi statystykami, więc dlaczego to ukrywać?
Bardzo mocno to wybrzmiało.
Przecież to chodzi o bezpieczeństwo nas wszystkich.
Oczywiście.
To nie jest tylko i wyłącznie kwestia policji, to są inne instytucje, które również są odpowiedzialne za stan bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Dlaczego ośrodki szkolenia kierowców nie mogą takiej informacji na bieżąco przekazywać swoim kursantom, którzy w niedługim czasie uzyskają prawo jazdy, ruszą na drogę? Powinni znać podstawowe zagrożenia.
To są przecież bardzo cenne dane, to o czym teraz powiedziałeś z punktu widzenia uczenia się, świadomości, nauki tak naprawdę. W jakich miesiącach, jak ta dynamika wygląda, kiedy jest najbardziej niebezpiecznie i tak dalej. No i z tego, co mówisz, dostępu do tych danych nie ma. Minister także wymienia dokumenty, odsyła do nich posła. I ja trochę mam wrażenie, że on tego posła zbywa, bo na ile te dokumenty, na ile świadomość dotycząca tych dokumentów jest powszechna w branży szkoleniowej, ogólnie w branży B R D.
Nie jest powszechna, zgodnie z tym, co powiedziałem, a opieranie się na programach Gambit, na dwóch programach Gambit, czy kiedy one już zakończyły swoją działalność, powielenie tego wszystkiego, co było w Gambicie, nazywając to trochę inaczej Narodowym Programem Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego, który zakończył się zresztą już dwa lata temu, ponad dwa lata temu, i nie wniósł niczego, podobnie jak Gambity.
Ale teraz jest nowy.
Pierwszy Gambit jeszcze był jakoś realizowany, natomiast podstawowe pięć celi, które są określone w Narodowym Programie i były w tych Gambitach, nie są do dzisiaj realizowane. Jaka jest ochrona niechronionych uczestników ruchu drogowego? Nic się nie zmieniło. Świadomość uczestników ruchu drogowego? Nic się nie zmieniło. Nie mamy dostępu do danych.
Zmieniło się na gorzej. Zmieniło się na gorzej.
Nie, tak jest, na gorzej. Nie mamy dostępu danych. W szkołach cały czas edukacja komunikacyjna nie funkcjonuje. Nie ma podniesienia świadomości.
Za chwilę będzie ściema tak naprawdę nauczania komunikacji w szkołach, prawda?
Owszem, owszem. Tak, tak.
Bo
Zgodnie z tymi projektami, które dzisiaj mamy y, możliwość zapoznania się z nimi, y, niczego to atrakcyjnego nie wniesie, nie podniesie to świadomości uczestników ruchu drogowego. Ja mogę się zgodzić częściowo tylko z jednym celem, że jest realizowany, czyli z poprawą infrastruktury drogowej, bo rzeczywiście nowe drogi, które są teraz budowane, to mają już przebieg dróg, które wybaczają błędy. Ale to najczęściej są kończone inwestycje, nic nowego raczej się nie rozpoczyna.
trzymajmy się tego światełka w tunelu, bo ten tunel wydaje nam się po prostu bardzo, bardzo długi i bardzo ciemny.